Cześć, z tej strony Czarownica i dzisiaj będę robić szybką kartkę z pięknym stempelkiem Gorgeous. Mam tutaj bazę do kartki oraz papier, który będzie stanowił podstawę mojej kompozycji. Brzegi papieru postrzępię sobie tutaj, poszarpię nożyczkami. Ja nie używam żadnych innych narzędzi do strzępienia kartek. Natomiast jeżeli chcecie używać tej metody, to proszę Was, bądźcie bardzo ostrożni, ponieważ no, nożyczki są zazwyczaj ostre, więc można sobie z nimi zrobić krzywdę. Jako papier bazowy, każdy papier taki w kolorach naturalnych, beżowych tutaj będzie idealny, ponieważ ma to stanowić podstawę naszej kompozycji, a nie tą kompozycję jakby zagłuszyć. To jest taka nasza baza, na której będziemy sobie tutaj budować. W tym momencie oczywiście, jeżeli tylko macie na to ochotę, możecie brzegi tego papieru również e, przyciemnić jakimiś tuszami Distress. Oto i teraz stempel, który będzie nam również służył za tło. To jest stempel, który dostałam od mojej siostry. Bardzo jej dziękuję za to serdecznie, ponieważ ten stempel uwielbiam. I będę go tuszować tutaj tuszem Memento w kolorze takim szarym. Więc wszystkie tutaj napisy, może cyferki, takie stemple będą tutaj idealne jako tło. Stempel odbity. I teraz będziemy doklejać dwa kolejne paseczki. O, stempel oczywiście jeszcze trzeba umyć, zwłaszcza stempel, który się uwielbia. Ja używam do tego zawsze chusteczek dla dzieci, dla niemowląt. I ja używam, jeżeli się pytacie od razu jakich, ja używam takich niebieskich z Biedronki, są sprzedawane zawsze w trzypakach. A teraz będę przyklejać dwa paseczki. Paseczki są niecały chyba centymetr mają, natomiast są również w kolorach takich beżowych, w tonacji takich brązów, jak moja baza. Używam do tego kleju Magic i ponieważ klej Magic występuje w świetnym opakowaniu, które jest bardzo solidne i nigdy nie przecieka i klej się z niego nie wylewa nadmiernie, dlatego został on przypakowany przeze mnie do butelki po innym kleju, który skończył mi się, a butelka jest genialna. I tak oto mamy bazę, mamy stempelek i mamy dwa paseczki przyklejone.
I teraz dokleję sobie do tego serwetkę. To jest serwetka, która normalnie można kupić w sklepie jako te takie serwetki pod kawę, herbatę. Ja swoje kupiłam w całym takim paku pięćdziesięciu sztuk w sklepie Kik. I ja nie często używam takich serwetek z wykrojników, ponieważ wydobywanie tych wszystkich malutkich elementów jest dość pracochłonne i czasochłonne, więc po prostu używam oryginalnych serwetek. Przyklejamy sobie i tutaj połowę. Dociskam, żeby była w miarę równo. I teraz tak naprawdę wedle uznania. Można albo ją dokładnie wyciąć przy rancie, wtedy będziecie widzieć ten pięknie poszczępiony brzeg, ale też wtedy musicie bardzo dokładnie tutaj brzegi tej koronki, tej serwetki przykleić, tak żeby w kopercie nie oderwała nam się ta kartka. Zwłaszcza że ta koronka i ta serwetka są dosyć delikatne, nie są one z kartonu, są one z takiej bibułki jakby. Ja natomiast wybrałam trochę tą metodę bardziej leniwą. Kartka jest na szybko, więc po prostu ją zawijam. Zabezpieczam tutaj odstające elementy i to tyle. Mi nie przeszkadza, że zakryło mi to mój postrzępiony, postarzony brzeg, ale jeżeli ktoś z Was chciałby, żeby ten brzeg był widoczny, no to wtedy musicie ją obciąć. I tak naprawdę kartka jest już prawie gotowa. Brakuje nam teraz jakiegoś stempla i elementu przewodniego. Ja mam tutaj wykolorowany już stempel Gorgeous, natomiast oczywiście możecie użyć tutaj dowolnego innego elementu, który jest już wycięty, wykolorowany wedle życzenia. I jeżeli kogoś z Was to interesuje, to to, co przyklejam, to są takie kostki dystansowe, które to jest po prostu taśma monterska, również zakupiona w sklepie Kik. I jest ona dla mnie o tyle fajna, że te paski są dosyć długie i dosyć wysokie, więc stempel będzie mi ładnie odstawał i też nie muszę przyklejać miliarda tych kosteczek, żeby on w miarę dobrze był podklejony, co oszczędza czas i jakby tę całą zabawę z tymi małymi karteczkami po kosteczkach. Także ja bardzo lubię akurat tą taśmę. Myślę, że możecie jej też poszukać w różnych sklepach budowlanych. Nie polecam kupowania takiej taśmy od razu w takiej dużej rolce, gdzie można ją pociąć, ponieważ niszczą się od tego strasznie nożyczki i doczyszczenie nożyczek z tej taśmy, z, tej, z tego kleju od, z niej jest po prostu tragiczne. Jak widzicie, taśma też się całkiem nieźle urywa. Można sobie w ten sposób poradzić z mniejszymi kawałkami.
Może dodam tutaj jeszcze, że ten stempel akurat wykolorowałam tym razem markerami, które są dostępne obecnie w Empiku. Są to markery wodne. W całych takich zestawach są dostępne. Byłam bardzo zdziwiona, jak fajnie się nimi koloruje, natomiast od razu się przyznam, że ja nimi nie koloruję wodą, tak jak one są wodne, więc powinno się to robić, rozcieńczać je wodą. Ja natomiast używam ich po prostu tych zwykłych mark- markerów alkoholowych. Mieszam je i blenduję, rozcieńczam ze sobą nawzajem, nie używając do tego wody i efekt całkiem mnie zadowala. Nie niszczą papieru, nie, nie wsiąkają zbytnio w papier, więc są całkiem w porządku. I oto kartkę mamy gotową. Przyklejamy teraz do bazy. Jest to też fajna sprawa, robienie kartki jakby tego wierzchu osobno, a bazę osobno, bo zawsze wtedy, jeżeli Wam coś nie wyjdzie, to zawsze wtedy możecie tylko ten element wyrzucić, a bazę kartki tak naprawdę macie do wykorzystania ponownie. Oczywiście można też tutaj się pokusić w tym momencie o to, żeby użyć też kosteczek dystansowych, żeby przykleić tą bazę do bazy kartki. Natomiast mój papier bazowy, ten beżowo-brązowy, jest dosyć cienki, więc nie chciałam tego robić na kostki, żeby nie uzyskać takich falowań na, na, na pracy. Dlatego używam po prostu normalnego kleju. I tak naprawdę kartkę mamy już gotową. Prawda, że było szybko? Tak oto prezentuje się kartka po zakończeniu moich prac. Dodałam do niej tylko tak naprawdę jeszcze kokardkę.